Halo, warzywa! Zaprośmy wszystkich do wspólnej zabawy. Powtarzajcie za mną. Jesteście gotowi? To naprzód. Na straganie w dzień targowy. Takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku. Leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu. Jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani prędko zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą.
A to feler, westchnął seler. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zapyrzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co, kapusta, głowa pusta?
A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler. A to feler, westchnął seler.